Jak dogadać się w pracy, na wakacjach i w relacji z drugą anglojęzyczną osobą? O tym dowiesz się z dzisiejszego odcinka Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli. Cześć, z tej strony Aleksandra Laird z najlepszych kursów angielskiego i już zaczynamy, słuchajcie, nasze pierwsze wyrażenie. Jak powiemy w języku angielskim, jak długo dzisiaj pracuję? Przychodzisz do pracy i chcesz zapytać, no do której dzisiaj jestem, nie? Wszystkie wyrażenia dzisiaj zaczynają się od how long i też zauważysz, mają podobną strukturę. Będziemy się dzisiaj bawić z czasownikiem być, I am, you are, he, she, it is, we, you, they are. How long, będziemy pytać o to, do której ja dzisiaj jestem. How long am I on today? How long am I on today? How long am I on today? Jak powiemy, na jak długo tutaj zostajesz? How long ty are you here for? How long are you here for? How long are you here for? To znaczy, na jak długo tu jesteś, na jak długo zostajesz. No dobra, a jak zapytamy, jak długa jest moja przerwa obiadowa? Przerwa obiadowa to on, ona, ono, więc how long is my lunch break? I tyle. How long is my lunch break? How long is my lunch break? Jeszcze raz. How long is my lunch break? Ok, napisałam to na czerwono, dlatego że tutaj mamy I, podmiot, you, a tu podmiotem jest my lunch break. No dobra, wyobraź sobie, że jesteś na wakacjach i chcesz się dowiedzieć, do której jest otwarty bar wieczorkiem. Powiemy how long bar, czyli on, czyli będzie is the bar. Ok, to jest mój podmiot. How long is the bar open tonight? How long is the bar open tonight? How long is the bar open tonight? Bar open mi się połączy w jedno słowo i będziemy to wymawiać, ale tylko w wymowie będzie połączone jako jedno słowo. Bar open. Bar open. Zazwyczaj ry na końcu wyrazu w języku angielskim nie jest wypowiadane. Tutaj będzie wymawiane z tego względu, że Właśnie ze względu na to połączenie, ponieważ za tym słowem jest słowo, które zaczyna się od dźwięku samogłoskowego o, o, open, bar open, bar open. How long is the bar open? Oczywiście, że tutaj też się nam połączy, tutaj też nam się połączy, tu i tu. How long is the bar open tonight? Excuse me, how long is the bar open tonight? Wyobraź sobie taką sytuację, że wysyłasz podanie albo wysyłasz jakiś list z prośbą i czekasz na odpowiedź. I chcesz się dowiedzieć, jak długo będziemy czekać na odpowiedź. Ok. Teraz będzie jak długo, nawet nie musimy używać czasu przyszłego. Możemy to zrobić w sposób bardzo prosty. How long until we hear back? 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 Jak długo mamy czekać na odpowiedź? Wyobraź sobie, że jesteś w restauracji i chcesz zamówić jedzenie. Pani kelnerka mówi, że jest bardzo wiele osób i że trzeba będzie poczekać. Chcesz zapytać, dowiedzieć się, jak długo to zajmie, to oczekiwanie. Powiemy, how long is this gonna take? How long is this gonna take? How long is this gonna take? Jak długo to zajmie? Gonna to jest going to, ale w języku potocznym skracamy sobie do gonna. How long is this gonna take? Wyobraź sobie, że jesteś w szpitalu po zabiegu. Chcesz się dowiedzieć, jak długo, zanim będziesz mogła już wrócić do domu. Tak samo w pracy, kiedy będę mogła wyjść, kiedy będę mogła pójść do domu. How long till I can go home? How long till I can go home? How long till I can go home? Jeszcze raz. How long till I can go home? How long till I can go home? Wyobraź sobie taką sytuację nieprzyjemną niestety. Przyjeżdżasz do hotelu na wakacje, a oni ci mówią w recepcji, że wasz pokój wcale nie jest gotowy. Chcesz się dowiedzieć, jak długo masz tutaj czekać. Powiesz, how long do we have to wait here? How long do we have to wait here?
How long do we have to wait here? A teraz wyobraź sobie, że narastają te problemy. Okazuje się, że w waszym pokoju jest tylko zimna woda, że miał przyjść pan, żeby naprawić, a nie naprawił. I w końcu mówisz, no ile ja mam to wszystko znosić? Powiemy, how long do I have to put up with this? How long do I have to put up with this? Put up with this. How long do I have to put up with this? How long do I have to put up with this? How long do I have to put up with this? No a teraz sobie wyobraź, że przychodzi do ciebie budowlaniec albo jakiś specman, jakiś hydraulik i tam ci robi naprawy, remonty. Chcesz zapytać, jak długo to zajmie. Powiemy, how long till it's done. Jak długo czasu minie, dopóki to nie zostanie zrobione, ukończone, zakończone. How long till it's done? How long till it's done? How long till it's done? No dobra, to teraz się przetestujmy. Najpierw z języka angielskiego na polski, żebyśmy mogli poćwiczyć rozumienie tego, co jest mówione do nas po angielsku. Nie podglądaj! Co będzie oznaczało angielskie wyrażenie How long am I on today? How long am I on today? Do której dzisiaj pracuję? Co będzie oznaczało angielskie wyrażenie How long are you here for? How long are you here for? Na jak długo tutaj jesteś, na jak długo zostajesz? Co będzie oznaczało angielskie wyrażenie How long's my lunch break? How long's my lunch break? Jak długo trwa moja przerwa obiadowa? Co będzie oznaczało angielskie wyrażenie How long is the bar open tonight? How long is the bar open tonight? Do której otwarty jest dziś wieczorem bar? Co będzie oznaczało angielskie wyrażenie How long until we hear back? How long until we hear back?
Jak długo będziemy musieli poczekać, żeby otrzymać odpowiedź? Cóż będzie oznaczało angielskie wyrażenie how long is this gonna take? How long is this gonna take? Ile czasu to zajmie? Co oznacza angielskie wyrażenie how long till I can go home? How long till I can go home? Ile czasu muszę poczekać, zanim będę mogła wrócić do domu? Co oznacza angielskie wyrażenie how long do we have to wait here? How long do we have to wait here? Jak długo mamy tu czekać? Cóż oznacza how long do I have to put up with this? How long do I have to put up with this? No jak długo ja mam to jeszcze znosić? I ostatnie, co oznacza how long till it's done? How long till it's done? Ile czasu, zanim ta robota zostanie skończona? No dobrze, a teraz w drugą stronę, teraz już będzie trudniej. Jak powiemy po angielsku, do której godziny pracuję dziś? How long am I on today? How long am I on today? Jak powiemy po angielsku, do kiedy zostajesz? Do kiedy jesteś tutaj? How long are you here for? How long are you here for? Jak powiemy po angielsku, jak długa jest moja przerwa obiadowa? How long is my lunch break? How long is my lunch break? Jak powiemy po angielsku, do której godziny jest dziś wieczorem otwarty bar? How long is the bar open tonight? How long is the bar open tonight? Jak powiemy po angielsku, jak długo mamy czekać na odpowiedź? How long until we hear back? How long until we hear back? Jak powiemy, jak długo to zajmie?
How long is this gonna take? How long is this gonna take? Jak powiemy, jak długo mam czekać, aż będę mogła pójść do domu? How long till I can go home? How long till I can go home? Jak powiemy, jak długo mamy tu czekać? How long do we have to wait here? How long do we have to wait here? Jak powiemy, jak długo mam to jeszcze znosić po angielsku? How long do I have to put up with this? How long do I have to put up with this? Jak powiemy po angielsku, jak długo mamy czekać, aż ta robota zostanie ukończona? Kiedy ta praca będzie ukończona? How long until it's done? How long until it's done? To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że te wyrażenia są dla Was przydatne. Zachęcam Was do tego, żeby sobie odsłuchać tą lekcję wielokrotnie, słuchać, powtarzać, utrwalać i zachęcam Cię też bardzo mocno do tego, żeby udostępnić tę lekcję, a jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie subskrybuj i kliknij to dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia o każdej kolejnej lekcji z serii Łatwo i Powoli Rozmówki u Oli. Do zobaczenia już w przyszłym tygodniu w tym samym miejscu o tej samej porze. Pa, pa!